Witajcie, to z Kości i szybka wrzutka dziś na stole Psi Park od wydawnictwa Galakta, czyli taka ładniusia, prościusia gierka o psiakach, o ich wyprowadzaniu na spacer. W każdym razie jesteśmy sobie takim wyprowadzaczem, takim opiekunem. Rozkładamy główną planszę, talię rodzajów psów bierzemy sobie, tasujemy i w sposób losowy tutaj ustawiamy. Każdy z graczy też bierze swoją planszetkę, podstawowe zasoby. Mamy też taki znacznik punktów, ustawiamy go na wartości 5, a to dlatego, że będziemy mogli za ten nasz tu, za te nasze punkty kupować nowe karty. No i tak też się dzieje, wystawiamy karty w zależności w ile osób gramy. Tu graliśmy w dwójkę, więc doszedł nam taki autowyprowadzacz i jego kość, która mówi, ile obstawia albo ile porusza się zaś w parku. Mamy też kartę, która mówi nam, jakie bonusy gdzie dokładamy, czy jakiej sobie blokujemy. No i tak zwaną prognozę tu pogody wykładamy sobie i na każdą rundę mamy jakieś zmienne. No i co? Zaczynamy od tego, że każdy z graczy tutaj na tej swojej smyczy ustala wartość, za jaką chciałby nabyć psa, a następnie ustawia swój znacznik. Kolejny gracz może ustawić sobie znacznik w tym samym miejscu lub przy jakimkolwiek innym psie. No i sprawdzamy. Jeśli jest dwóch graczy, no to oczywiście musimy porównać. Osoba, która dała więcej, to ona tego psa zgarnie. Gdyby był jeden, tak czy siak koszt, który ustawiłem, muszę zapłacić. Natomiast osoba, która tu stanęła, no przeniesie się na psa, który wybrany nie był i za jeden punkt tej tu reputacji tę kartę pozyska. W każdym razie w momencie, kiedy każdy z graczy już ma po jednym psie, wykładamy drugą turę. Tak, żeby co rundę dwa takie psiaki zdobyć. Psiaki kładziemy do naszego kojca i no, na początku będziemy mieli oczywiście dwa, później już będziemy ich mieć więcej. W kolejnej fazie będziemy wychodzić sobie na spacer. No i tu teraz wybieramy, które psiaki z nami idą. Możemy maksymalnie wyprowadzić 3 psy, ale żeby je wyprowadzić, no to musimy tutaj opłacić odpowiedni koszt. Czy to przysmakami, zabawkami, patykami, czy piłeczkami. Dwa też robią za jokera. Wyprowadzamy psy, dostają one tutaj znacznik obroży, że idą sobie na spacerek. No i teraz po kolei każdy gracz może zrobić od 1 do 4 punktów w ruchu. No i w zależności gdzie zatrzymamy się, no to pobierzemy sobie odpowiedni zasób, czy też punkty prestiżu, a może podejrzymy sobie karty, albo wymienimy psy z tych, które biorą udział w tym spacerze, na jakieś z kojca.
Kiedy staniemy na tym samym polu co inny gracz, no to musimy sobie odjąć punkt reputacji, no chyba że nasz pies mówi o tym, że na przykład zrobić tego nie musimy, bo mamy tu różne zdolności na tych psach. Niektóre punktują za określone zasoby na nich, inne za różnorodność psów skojców, inne jeszcze dają nam jakiś zasób za samo to, że wyprowadzamy ich, wyprowadzamy je, co może nam skombować, dzięki czemu będziemy mogli wyprowadzić innego psa. Jeszcze jakiś inny pies na przykład da nam punkty, że za każdym razem, kiedy zdobędziemy zabawkę, to dostajemy punkt zwycięstwa albo jakiś inny zasób. No w każdym razie mijamy się, mijamy do momentu, kiedy któryś z graczy już pójdzie sobie na ostatnie pole, wtedy to dostaje tutaj nagrodę. Kiedy to przedostatni gracz wejdzie na te pole, ostatni już z automatu jest przeniesiony, no i niestety dostaje punkty minusowe. Oczywiście cały czas sprawdzamy, co w danej rundzie działa, czy jest to na etapie wyprowadzania psów, czy powrotu i tak dalej. W każdym razie, kiedy zakończymy spacer, psy te powracają, no i za każdego wyprowadzonego psa dostaniemy punkty, za każdego psa, który nie ma obroży, nie był wyprowadzony, niestety dostaniemy punkty minusowe. No i co? Przeskakujemy do kolejnej rundy. Tutaj zaznaczamy sobie kolejną rundę. Mamy nową zdolność. Wybieramy znowuż sobie po dwa psy, znowu już idziemy na spacer i tak przez 4 rundy. Na koniec, w zależności czy mamy najwięcej psów danego rodzaju, no to dostaniemy odpowiednio przydzielone tu punkty. Przy remisie obie osoby dostaną. Dostaniemy też punkty za nasze ukryte cele, bo każdy z graczy dostaje standardowy, jak i zaawansowany cel. No i na bazie jednej z tych dwóch kart, które sobie zostawił, dostanie punkty. No tu od razu muszę powiedzieć, że cele te wydają się no troszkę czasami dziwnie zbalansowane, bo niektóre standardowe tak naprawdę nie są dużo trudniejsze niż zaawansowane, a dadzą nam niestety mniej punktów. Co dalej? No dalej też dostaniemy punkty za psy, które na koniec coś tam nam miały dawać, także za 5 zasobów. No i osoba, wiadomo, która najwięcej tych punktów zyskała, wygrywa. I tyle. No mega, ale to mega prosta gra. Nie wiem, czy aż nie za prosta, jeśli chodzi o możliwości, jakie oferuje. No na plus na pewno jest bardzo ładne wykonanie. Mnóstwo kart. Zobaczcie, tu mamy talię, tu mamy talię tych psów, a tak naprawdę każdy z graczy wyprowadzi 8 psów, 8 psów będziemy mogli zyskać. Już nawet w instrukcji mówią, żeby wziąć sobie tylko połowę talii do gry, połowę odstawić. No Troszkę może szkoda, może nie wiem, inni uznają to za ogromną regrywalność. No w każdym razie gierka, tak jak mówiłem, ładna, gierka prosta w zasadach. Jeśli będziecie chcieli kogoś wprowadzić do gier planszowych, to może być to ten tytuł. No chociaż trzeba przyznać, że bywa tu naprawdę ciasno, jeśli chodzi o zasoby, o wyprowadzanie i jeśli no, jedna runda Wam nie pójdzie, to już będzie Wam trudno to wszystko wyprostować. Tak czy siak, jeśli jesteście psiarzami, lubicie tego typu gierki, no to zwróćcie uwagę na Psi Park. Dzięki za uwagę i do zobaczenia, cześć.